Tylko ty i ja i...
Nie, ja nie chcę być już sam.
Osioł?
Shrek! Fiona! No niech was wyściskam jak raz! Dawaj, pyska Shrek! Ślicznotą. <laughs> A tu proszę, pani Shrek! No popisie nie pod brudu.
Ośle? Mógłbym wiedzieć, co tu robisz?
Zajmowałem się waszym M4, a co?
A, czyli na przykład segregowałeś pocztę, dbałeś o roślinki.
No, glonojady karmiłem.
Ale ja nie mam glonojadów.
Teraz masz. Ten nazywa się Shrek, a ten drugi Fiona. Ten Shrek to pies na glony. Wcinaj, wcinaj.
Ależ ten czas dzisiaj leci, pewnie już się musisz zbierać.
Czekaj, czekaj, ale coś mi opowiecie. Ale najpierw zagramy w Chińczyka.
E, wiesz co, osiołku, Smoczyca już pewnie czeka na ciebie z obiadem.
A, tak, no, no. No, Ostatnio ma jakieś dziwne wahania nastrojów. Ale dzięki temu zamieszkam z wami.
No wiesz, oczywiście zawsze będziesz u nas mile widziany.
Ale Fiona i ja właśnie się pobraliśmy. Chcielibyśmy trochę, no, no wiesz, ze sobą pobyć. Jak mąż z żoną. Sami.
Nic nie mów, nic nie mów, nie musisz mi jak łopatą. Ja tu cały czas będę ich zabiją, a nie nam przeszkadzać.
Ośle.
Tak, sąsiedzie?
To ty nam przeszkadzasz.
Aha, jasne, rozumiem. Luz. Zresztą i tak miałem z Pinokiem obejrzeć relację z turnieju, więc chyba... O, no wiesz, jakbyś w środę miał czas, to się nie krępuj.
Nic mu nie będzie. Zaraz, y, na czym to stanęło? O, <laughs> chyba sobie przypomniałem. Ośle!
Tak, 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 wiem, przeszkadzam. Idę, idę. Tylko jak chłopaki to zniosą.
Wystarczy, Rysiu. <clears throat> Najdroższa królewno Fiono, niniejszym zapraszamy cię do królestwa Zasiedmiogórogrodu na królewski bal z okazji twego zamążpójścia, na którym to jego wysokość pobłogosławi szczęśliwy związek, który zawarłaś ze swym em, e, księciem z bajki. Całusy, król i królowa Zasiedmiogórogrodu. Czyli innymi słowy, mama i tata.
Mama i tata?
Książę Zebaj.
Imprezka! Mogę wpaść?
Nigdzie nie idziemy.
Co?
No wiesz, nie sądzisz, że mogą przeżyć taki jakby szok, jak zobaczą cię taką...
Cóż, mogą być trochę zdziwieni, a, ale to moi rodzice, Shrek. Kochają mnie.
Nie martw się, na pewno im się spodobasz.
Ta, jasne. Mam dziwne wrażenie, że na golfa to mnie nie zaproszą.
Daj spokój, oni nie są tacy.
To ciekawe, co tu robi orkiestra nadęta pod batutą tego błazna.
Oj, przestań, przynajmniej mógłbyś dać im szansę.
No i co jeszcze? Może im widły zaostrzę?
Nie, oni tylko chcieliby cię poznać.
O, świetnie. A to znaczy, że ja też chcę, tak?
No, jeżeli chcesz należeć do tej rodziny, to tak.
A kto niby powiedział, że chce do niej należeć?
O, ty, Shrek, żeniąc się ze mną, wiesz?
Patrz, nie wiedziałem, że to transakcja wiązana.
Ach, czyli nie chcesz, tak? Nie zgadzasz się.
Wierz mi, to jest beznadziejny pomysł. Nigdzie nie jedziemy, a zupa była zasłona.